Jesienny numer Muscular Development ukaże się już pierwszego września. Jak zwykle dostarczymy Wam w nim najświeższych informacji ze świata kulturystyki. W dziale trening odkrywamy specjalnie dla Was tajniki zmęczenia mięśni. Czy istnieją dobre sposoby, aby nasze mięśnie były ciągle zdolne do wysiłku? Również w dziale trening swoje osiągnięcia prezentuje Ivan Centopani. Razem z nim możesz odkryć nowy rozdział w kulturystyce. Dowiesz się szczegółowo, jak wygląda trening Iwana oraz możesz poznać tajniki wykonywania każdego ćwiczenia przez niego. W tekście pod tytułem Branch dobry jak nigdy dotąd prezentujemy Wam sekrety występu Warrena Brancha na tegorocznym Arnold Classic. Warren zaprezentował się rewelacyjnie, zwęził talię i wypracował szczegółowość pleców. Z kolei jeśli interesuje Cię maksymalne powiększenie mięśni klatki piersiowej, proponujemy Ci sięgnięcie do tekstu, w którym prezentujemy rewelacyjne ćwiczenia z użyciem hantli. Mało tego, możesz zobaczyć, jak swoją klatkę piersiową powiększa Robert Kiesz. A może interesuje Cię znaczne powiększenie tricepsów? Jeśli tak, to koniecznie zajrzyj na strony, gdzie swój sprawdzony trening prezentuje Marcin Jabłoński. W dziale odżywianie i suplementacja prezentujemy Ci garść informacji na temat miostatyny. Czy wiesz, że długotrwały wzrost masy mięśni szkieletowych i siły można osiągnąć poprzez jednorazowe podawanie genu inhibitora miostatyny? Prawdziwym hitem numeru może okazać się niezależny raport na temat analizy podróbek sterydów anabolicznych prezentowanych w dziale doping i farmacja. Podróbki coraz częściej pojawiają się także na terenie Polski. Czy stosowanie ich może zagrozić Twojemu zdrowiu? Oczywiście, jak w poprzednich wydaniach Muscular Development, relacjonujemy Wam wszystkie najważniejsze imprezy kulturystyczne, które odbyły się w kraju i za granicą. W bieżącym numerze zabierzemy Was do Budapesztu, gdzie odbyły się Mistrzostwa Europy Juniorów i Weteranów w kulturystyce. Ponadto prezentujemy także sprawozdanie z Grand Prix Fitness Authority, które odbyło się w granicznym mieście Gubinie, a także letnie zmagania ze sztangą w Ustce i Łebie.